Siostry dały. Księży prosiły o mszę świętą gregoriańską. Jedna normalne msze, nowe, druga wsparta łaską prosiła księdza o mszę świętą w rycie rzymskim. Czcigodna pani Dorota. Bogu dzięki za wiarę, która każe wobec brata spełnić posługę wierności. Rocznik, który tam był, przyjmował i chrzest święty, i pierwsze sakramenty będzie pewnie, jak Pan Bóg nakazał, jak święty Kościół miał, nie po nowemu. I są bardzo nieostrożni, bardzo głupi ci, którzy sprawami świętymi, tak jak święty Paweł, kupczą na sposób, tak jakby to rzeczy święte, sakramenty były stare buty. Ale słoik, który wczoraj tam cały worek słoików powyrzucałem, ktoś potrzebował z czcigodnych wiernych, w wielkim czarnym worze są słoiki, można zabrać. Bardzo nieroztropni, bardzo głupi są ci, którzy jak przykładem Pawła VI sprawami świętymi szafują jak swoją chusteczką do nosa, butami albo gaciami. Zmieniam. Już nie chcę dziś tych. I doceniać nam wiarę tych, którzy pamiętając o swoich bliskich, proszą o mszę świętą, tak jak owi bliscy wierzyli, jeśli wie się, że wierzyli wiarą objawioną, sakramenty przyjmowali, sakramenty Kościoła Świętego, a nie nowego tworu, posoborowego tworu. Niech Pan Bóg da życie wieczne Panu Pawłowi, a wdzięczność mam wobec Pana Boga, że mogłem przyjść z ostatnim namaszczeniem do Pana Pawła, sam go obsługiwać, bo siostry i nikogo nie wpuszczono, czas był pseudopandemii. Wszedłem w tych obrzydłych ciuchach, bojąc się pewnie, jakby świętej pamięci Paweł chodził, by mnie zobaczył w tym stroju, to by albo z przerażenia umarł, albo uciekł. No ale był już nieprzytomny, więc co ksiądz mógł, to uczynił. Maski chyba nie zdejmowałem, ale rękawice tak go namaszczałem.
Niech Pan Bóg da mu życie wieczne, a Pani też pociechę i samemu o bracie, ale też i nadzieję, że modlimy się za bliskich naszych zmarłych, jesteśmy gotowi do ofiarności. Przychodziła Pani przez 30 dni na msze święte, właściwie te msze święte za brata zatrzymały Panią przed jakimś tam, ponoć niewiasty tak mają, że raz chce, raz nie chce, raz jest tak, raz jest nie tak. Pani przez 30 mszy przychodziła tutaj codziennie, żeby za brata się modlić. Niech z tego też nadzieja płynie. Modlę się za zmarłych, ja umrę, będą się modlić za mnie. Będzie choć jedna dusza, która będzie się modlić za mnie.